Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Christmas lights are all around. I can see them now. It's like they spell your name. It's insane. Now we're back here once again. Holidays and cheer. But now I got my eye set on you. I'm not gonna play it safe. It's going down on Christmas Day. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, I've been trying to tell you in every way, but now I'll get it done. I'm not gonna wait and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh. Always got you on my mind, but I know this time you're on top of my list. Only wish. And as we decorate the tree, only you and me. I'll be making plans, make you understand. I'm not gonna play it safe. It's going down on Christmas Day. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, I've been trying to tell you in every way, but now I'll get it done. I'm not gonna wait and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh. I've been waiting for so long for you.
But now I got it planned. I know just what to do. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I get done. I'm not gonna wait and right around the mistletoe.
Cześć, witam Was już w trzecim vlogmasie. Jak widzieliście, wysprzątałam cały dom, teraz skończyłam myć i sobie zostawiłam tutaj kawałek takiej jeszcze nieumytej powierzchni, bo muszę ubrać tą małą choineczkę, nie widzicie jej, ona jest tutaj położona. Wczoraj już nie zdążyłam, a że mam jeszcze chwilę czasu, zanim zacznę pracę, bo jest godzina 8, a ja zaczynam o 9, więc spokojnie mogę sobie chociaż właśnie tą choinkę ubrać. No i wiadomo, może mi się w tym miejscu nasyfić, więc dlatego też tutaj nie umyłam. Zrobię to już jak ubiorę tą choineczkę. I później właśnie zaczynam pracę, skończę gdzieś, nie wiem, planowo o 17, ale mam tam jedną lukę, więc może udałoby mi się przenieść z końca troszkę wcześniej i wtedy może udałoby się skończyć gdzieś po 15, koło 16, zobaczymy. No i myślałam, że się przejdę do Lidla na taki szybki spacerek, coś tam trzeba kupić na kolację. Natomiast żeby nie jechać autem, to właśnie bym się przespacerowała, bo tak to nie ma dosłownie kiedy. Także spróbuję to ogarnąć, może akurat się uda. A teraz ubieram choinkę i zaraz jeszcze otworzymy kalendarz adwentowy, no i będę zmykać do pracy. No dobra, moja choineczka ubrana na korytarzu i wyszło całkiem, całkiem. Wiadomo, że gdyby te kuleczki były ciut mniejsze, to pewnie wyglądałoby to lepiej. Tutaj się dzieje, konkretnie się dzieje, ale no, jest dobrze. Jestem zadowolona. No i tutaj również przygotowałam sobie te haczyki Command, bo chcę tutaj na cegle powiesić ten wieniec taki świąteczny. I tutaj mam dwa, które robiłam w tamtym roku. One są identyczne. Nie wiem, czy coś tutaj jeszcze nie podokładam. Chyba nie, ale się jeszcze zastanowię. Jeden jest tutaj na cegłę, a drugi na drzwi wejściowe. No i teraz przyszedł czas już na kalendarz. Dzisiaj trójeczka. Chyba znów będzie cień. Coś tak obstawiam w takich opakowaniach, że właśnie będzie uzupełnienie palety.
No. To zanim zobaczę kolor, wyciągnę paletę. Co to jest za kolorek? Właśnie, bo jeszcze ja Wam nie powiedziałam nazwy wczoraj tamtego. Tamten nazywał się Słodki Karmel, a te, oh my god, jakie cudo. To się nazywa Rosa Dew. Patrzcie na to. Wow! No to się nazywa błysk. Kocham pigmenty z Glam Shopu. Po prostu są rewelacyjne. Także kolejny do kolekcji. Jestem w międzyczasie w domku, bo mam teraz taką lukę godzinną i pomyślałam, że wykorzystam ją właśnie na to, aby nagrać Wam room tour, przy okazji powiedzieć, co jest z jakiego sklepu, czy gdzieś to jeszcze widziałam. No bo większość jednak dekoracji jest kupiona rok temu albo 2 lata temu. Mało co w tym roku tak naprawdę kupowałam, bo nie było takiej potrzeby. A jeżeli już, no to też pewnie było gdzieś w październiku, więc z tą dostępnością może być różnie. Niemniej jednak ja Wam wszystko opowiem, może akurat jak coś Wam się spodoba, zajrzyjcie do tego sklepu i będzie. Wieczorem Wam jeszcze nagram, jak to wszystko wygląda tak przy zapalonych światełkach, bo no jest zdecydowanie inny efekt i klimat nieziemski. Najlepszy jest w kuchni tak naprawdę. Wczoraj Wam pokazywałam we vlogmasie drugim, natomiast no tutaj też wszystko zobaczycie. Zaczynamy sobie od poszewek i tutaj w sumie zestaw dokładnie taki sam jak w tamtym roku, czyli beżowe z Ikei, te są z Home and You i my mamy do tego jeszcze kubeczki w takim samym stylu. Tutaj te poszewki z takimi kokardkami, one są z Agata Meble. Natomiast taka rzecz, która była kupiona w tym roku, to jest poszewka z Pepco, właśnie z takim napisem i ona jest dwustronna. Tutaj możecie w sumie położyć sobie też w ten sposób. Fajnie zresztą by również wyglądało, bo tutaj mamy akcenty zielone, no ale podoba mi się ten napis, więc zostaje to w takiej konfiguracji. Tutaj na tym stoliczku jest ta choineczka z Pepco i w tym roku też je widziałam, więc jeżeli szukacie, to zajrzyjcie sobie właśnie do Pepco. Teraz nie robi takiego efektu, ale wieczorem tutaj na szafie odbijają się same gwiazdki, no wygląda to rewelacyjnie. No a tutaj taka mini choineczka, my ją mamy już tak chyba z 3 lata, ale ona jest co roku w Biedronce i teraz też w gazetce ją widziałam. Ona świeci, tutaj jest taka żyłka z LEDami. Jeżeli chodzi o parapet, to tutaj za wiele się nie zmieniło, taki dodatek się pojawił. Tutaj dołożyłam napis Xmas i nie pamiętam, skąd on jest.
Tamto też nie pamiętam, ale pewnie z Pepco. Rok temu nagrałam taki haul świąteczny, bardzo duży, więc tam wszystko pokazałam, co skąd jest na świeżo, więc możecie się tam cofnąć. Ja postaram się zostawić Wam w prawym górnym rogu odnośnik do tego odcinka, dlatego że no właśnie w tym roku wiele rzeczy się powtarza, a ja też nie pamiętam już, co było z jakiego sklepu. Tutaj mam taką gałązkę z szyszką i jarzębiną. Przy biureczku położyłam sobie taką pocztówkę od Jea Bani. Mam to chyba z tamtego roku w Funday Boxie było, tak mi się wydaje. No i tak mi się bardzo podoba, że tutaj sobie siedzi i zakrywa <laughs> karty pamięci, moje słuchawki, także w sumie wielofunkcyjne. No i tutaj dodatkowo jeszcze taka figureczka drewniana, więc takie małe akcenty, ale naprawdę tworzą fajną całość. Tutaj wylądował dywanik, który stosunkowo ma być pod choinkę, natomiast już Wam mówiłam, że on u nas pod choinką nie pasuje, bo tam zagraca, ale idealnie wpisuje się właśnie w to miejsce. Zamiast tamtego jutowego właśnie na ten okres grudniowy będzie ten. Pasowałoby mi go przejechać parownicą i chyba to zrobię. Zaczniemy sobie od stołu i tutaj no nie pamiętam już, kiedy ostatni raz pozbyłam się tych słomianych podkładek, bo one mi tutaj tak pasują, bardzo mi się podobają, zresztą Kubie również, także mogę spokojnie mówić za niego, bo ten styl jak najbardziej odpowiada mu. No i dlatego po prostu ich nie wymieniamy, bo nie ma takiej potrzeby, no są najlepsze. Ale z racji, że właśnie byłam w Pepco i ten bieżnik wpadł mi w oko, zakochałam się, jeszcze te pomponiki tutaj, no to wszystko tworzy bardzo, bardzo fajny klimat. No i nie tylko ja się zakochałam, bo moja przyjaciółka go kupiła, moi rodzice go kupili, bo naprawdę jest taki efektowny. Niby taki zwykły, ale właśnie te pompony też robią taką robotę. No i tutaj na ten okres grudniowy właśnie będzie ten bieżnik. No a na stoliku tutaj ułożyłam świeże gałązki. Tu mam taką miseczkę w kształcie choinki i po prostu no, są podkładki pod kubki, jak tutaj pijemy jakąś herbatkę. No i przy okazji schowałam od światełek. O, ale wieczorem będzie to lepiej widoczne. W sensie no ładnie to wygląda teraz, ale już właśnie jak się ściemni, to Wam nagram wszystko. Zobaczycie, jak tutaj jest przepięknie z tymi światełkami. No nic, tylko najlepiej przeleżeć na przykład całą niedzielę z takim oświetleniem, to relaks na 100%. To jednak robi dużo dla takiego samopoczucia. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ale no to naprawdę jest wtedy taki klimat, że człowiek faktycznie może odpocząć, bo jest tak ciepło, Miło i przytulnie. Dobra, już nie gadam głupot, tylko bierzemy się dalej. Tutaj mamy poszewki, taki sam zestaw jak w tamtym roku. Czerwone są z Ikei, a tutaj te są z Jyska. Tutaj jedna partia, tutaj druga. Ten dywanik pójdzie na pewno do prania, tam jest kocyk. Wymieniłam ten taki z... Jezus, on był z takimi frędzelkami, poszedł do prania, on będzie już po nowym roku, a teraz jest taki grubszy, bardziej milusi, żeby było cieplutko. A jeszcze nie powiedziałam, co skąd jest. To jest z Jyska, a ta choineczka to nie mam zielonego pojęcia, ale przypuszczam, że albo Action, albo Kik, albo Pepco. Ja raczej zawsze w tych trzech sklepach kupuję jakieś dekoracje, bo nie są drogie i można naprawdę fajne jakieś wyhaczyć, ale też to było kupowane chyba w tamtym roku. Na parapecie tutaj taki wianuszek i on ogólnie miał jeszcze takie białe, o tutaj widać jeszcze takie gałązki, bardziej właśnie idące w zimne odcienie. Ja je wszystkie powyrywałam i tak ułożyłam i teraz mi się najbardziej podoba. Tutaj też są światełka. O, w ten sposób to się prezentuje. Ten lampionik też świeci. No i tutaj taki sznur LEDów się ciągnie. No i mamy właśnie jeszcze coś takiego jak tam na parapecie, tylko tam było jeszcze z jabłuszkiem, a tutaj jest bez. Kolejne dekoracje, no to już też włączam od razu. No i tutaj mamy taką piękną złotą ozdobę, to jest też z tamtego roku z Action, kominek z Yankee, tutaj świeże gałązki ze światełkami. To daje taki piękny zapach, jakbyśmy mieli właśnie żywą choinkę. Więc no rewelacyjne zastępstwo, zwłaszcza że my choinkę mamy sztuczną, no bo jak my ją rozkładamy początkiem grudnia, no to żeby to wytrzymało jednak do końca grudnia, bo gdzieś tam początkiem nowego roku już chowam. Tutaj światełka, one są całorocznie, ale to wygląda bajecznie po prostu. Tutaj takie autko, ono ogólnie jest do powieszenia na choinkę, natomiast no na naszej choince nie odnalazłoby się. Po pierwsze jest za duże, a po drugie my mamy dodatki takie jutowe, drewniane, no i takie elementy złote, więc no to autko kompletnie by tam nie pasowało, ale właśnie tutaj takie wyeksponowałam i bardzo mi się podoba. Jest przesłodkie. No i takie choineczki, one też świecą. No i tutaj niżej w sumie nic się nie zmieniło, poza tym, że dodałam taki mały wianuszek pod tą świeczkę. Właśnie ją trzymamy, bo ja tam ją dostałam chyba na urodziny. No i tak w sumie na jesień dopiero zazwyczaj zapalamy więcej świec, ale głównie szły tea lighty, kominek, więc ją zostawiliśmy sobie na grudzień. Właśnie stwierdziliśmy, że Niech poczeka, ale jest przepiękna. No i jeszcze choinka, tak jak mówiłam, my mamy takie dodatki jutowe, takie brązowe, drewniane, tutaj takie wiewióreczki, aniołki, bombki, które robiłam sama. Dodatkowo takie kokardki i one są teraz w Pepco normalnie w sprzedaży. Te jutowe z białymi dodatkami kupiłam w tamtym roku, natomiast mam jeszcze takie same, tylko z czerwonymi dodatkami i tamte były kupione chyba 2 lata temu albo 3 lata temu, ale wszystko jest nadal dostępne, także jakbyście szukali czegoś takiego, to spokojnie znajdziecie. I to było z Action też z tamtego roku, ta gwiazdka. No i tutaj na komodzie to powiem Wam, że mnie wyobraźnia poniosła, bo w ogóle nie planowałam żadnego takiego ala stroiczka, ale wyszło zacnie, bardzo mi się podoba. No chyba jednak lepiej ten kącik wygląda, jak ta choinka jest tam, bo tutaj to jest za dużo, jak te dwa elementy <laughs> są blisko siebie. Tu są bombki, tu znów bombki, strasznie tego dużo i tak nie można się skupić ani na jednym, ani na drugim, więc zostawię to tak jak jest. No choineczka, no mogłabym mieć mniejsze te banieczki, ale akurat miałam takie, więc będą takie. No i tutaj jeszcze poszewki, stanęło na szarej, czerwonej, no i również tej, która jest z Pepco. No i kuchnia, tutaj na całej długości pojawił się taki właśnie łańcuszek LEDowy. Ten na 100 LEDów dotąd wystarczył. I tutaj tylko sobie dołożyłam jeszcze jeden na 60 LEDów, bo miałam, ale i tak na 100 LEDów, a jest przez całą długość aż od Thermomixa, więc no naprawdę mega sprawa. No i tutaj są żywe gałązki, tutaj taka choineczka. Ona się co roku w różnych sklepach pojawia, więc też do uchwycenia. Była w H&M Home, była w Action bodajże. Teraz też jest w Biedronce. Bardzo fajna opcja na przykład na pierniczki. Ja pewnie coś tutaj później wrzucę, ale na razie jeszcze tam dołożyłam trochę światełek. Tu dołożyłam taką choineczkę, talerzyk, też na jakieś właśnie może pierniczki. Nie mam żadnych ciasteczek, bo w sumie nie jadamy, więc nie wiem, co tutaj położę. Albo po prostu sama ozdoba, nawet nic nie musi na tym jakoś tam być. Tutaj zostały mi dwie ostatnie serwetki właśnie z H&M. Miałam kiedyś taki zestaw, no i one w sumie tak były bardziej na ozdobę, nikt tego nie używa. No ale jeszcze je wykorzystam. Jak mama robiła zamówienie na Ikei, to sobie wzięłam takie ładne, ale okazało się, że jednak są wyprzedane i mi nie przyszły, także będą znów te. No i tutaj cały ten łańcuch. Ja Wam pokażę, jak to świeci, choć no nie da to teraz takiego efektu. O, zaświeciło się. No i patrzcie, jak to wygląda. Bosko, po prostu bosko.
I teraz można tutaj spędzać czas. Tutaj jeszcze właśnie zostawiłam te sztuczne roślinki. Tylko jak na jesień były takie brązowe dodatki, tak teraz dorzuciłam. To jest chyba taka sztuczna jarzębina, o ile się nie mylę. Jest jeszcze choineczka, którą też sobie włączam, jak tutaj jestem. Dodatkowo też taki efekt świetlny. Ja lubię takie rzeczy, bo tak jak mówię, to dodaje takiego fajnego klimatu i od razu jakoś tak jest fajniej. No i jeszcze jeden element, który już powinien być na początku, ale o nim zapomniałam, a mianowicie wyciągnąć kubeczki świąteczne. Później je pochowam do szafki, bo nie mam teraz czasu. Jeszcze tak na szybko, te są z Home and You, ten chyba Biedronka, tutaj Empik i te są dwa z Tediego i możecie je kupić za 7 zł, więc to jest naprawdę bardzo atrakcyjna cena. Były też w wydaniu zielonym, a ja właśnie wzięłam w czerwonym z tego względu, że te są z zielonymi akcentami. No ja już po pracy, w końcu udało mi się skończyć chwilę wcześniej. Tak jak mówiłam, udało mi się tam poprzestawiać, więc się cieszę, bo nie ma jeszcze czwartej, chyba jest za 10. I co prawda jest jeszcze jasno, ale już powoli się ściemnia. Szybko sobie zjem zupkę. No i chcę iść na ten szybki spacer, ale do Lidla mam dalej, więc jednak <laughs> pójdę do Biedronki, bo jest właśnie bliżej, a że nie mam zbytnio dużo czasu, no bo ktoś musi ten materiał składać, a ja nie mam jeszcze vlogmasa na dzisiaj dla Was złożonego, tego z wczoraj, więc pracy jest naprawdę bardzo dużo. Także no muszę się streszczać i chciałabym w miarę szybko pójść do tego sklepu, kupić co mam kupić, wrócić i działać. Także jem i zmykam. A jeszcze chciałam Wam pokazać, jakie przepiękne dostałam pantofelki od mamy. Są takie milusie, więc jak tylko wrócę, to od razu w nie wskakuję.
Vlogmas właśnie się skończył zapisywać, teraz wrzucam go na kanał i za chwilę, mam nadzieję, uda mi się go opublikować, ale sobie tutaj siedzę w takim klimaciku i powiem Wam, że jest cudownie. No i pantofelki idealnie wpisują się w cały klimacik. I tym akcentem będę się z Wami żegnać. Widzimy się już jutro.